Porcelain Princess. Argenta Seeds, mamy dynię w kolorze różowym. Dynia wielkości 2-3 kg, czasem troszkę większa. Tutaj rosła bez nawadniania, na ziemi dość piaszczystej. Bardzo gładki owoc, wręcz świecący się, z charakterystycznym takim różowo-łososiowym kolorem. Dla konsumentów, dla sieci handlowych bardzo fajna dynia do zup, do właśnie różnych takich przecierów. Nie jest bardzo gęsta w środku, w związku z czym będzie wyśmienita, tak jak Hokkaido, do tego typu celów kulinarnych. Porcelain Princess jest typową dynią, która została zaakceptowana przez Jeronimo Martins. Jest w miksie kulinarnym, który jest w tym roku sprzedawany. Typowa dynia z gatunku Cucurbita maxima. Co to oznacza w przypadku tej odmiany? Bardzo mocne ulistnienie. Gdybyśmy przyszli tutaj w ciągu lata, tutaj był wał liści. A dlaczego jest to ważne? Tip dla producentów. Proszę dobrze zaplanować sobie drogi przejazdowe i drogi, którymi będziecie opryskiwali. To jest dynia o bardzo gładkiej skórce, ale jeśli odpuścimy sobie opryski, szczególnie przeciwko zmiennikom, będzie to widoczne. Jeśli mamy tą odmianę, dynia, która będzie chodziła po polu, która jest bardzo dekoracyjna, bardzo smaczna. Natomiast miejsca, które zostaną uderzone, uszkodzone przez insekty, będą już skazami, no jeszcze nie dramatycznymi, ale na pewno obniżającymi walory estetyczne.